Gacuś, Gacuś, patrz, co znalazłem! To jest stara piracka mapa, która zdradzi nam miejsce starego pirackiego skarbu ukrytego w domu. Chodź ze mną, znajdziemy ten skarb! Uh! Okej, Gacuś, czterdzieści kroków w lewo. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści. Ten skarb musi być tutaj! Jej, Gacuś, spójrz! Piracka skrzynia skarbów! Ależ skąd, Gacuś? To wcale nie jest wanna. To skrzynia! Patrz, dublony! Nie zgub ich. To złota kaczka! Nie chcę wiedzieć, co kaczki robią ze ślimakami. Właź do wanny! Właź do wanny! Właź do niej! Właź do wanny! Do wanny! Do wanny! Dość, Gacuś, albo zaraz wejdziesz do wanny, albo będę musiał cię... Gacuś, czy mógłbyś... Gacuś, nie! Gacuś! Dobra, Gacuś, ośmieszyłeś mnie i wnerwiłeś ostatni raz. Skoro nie mogę cię zmusić, żebyś wziął kąpiel, mogę sprawić, żeby kąpiel wzięła ciebie.
Śliskie kawały.
Gacuś! Prosił pan o kąpiel? A! Wracaj tu, Gacuś, mam dla ciebie mokrą robotę. Przede mną się nie zmyjesz. Prosisz o więcej wody, Gacuś? O, utknąłeś tam! Już czas, by zmyć z ciebie struch, Gacuś! O nie, wykąpałem go tak, że zeszła mu muszla.
Gacuś! Natychmiast przysuń tę drabinę! Wcale mnie to nie bawi, koleś! Natychmiast weźmiesz kąpiel, a potem jeszcze posprzątasz! Właśnie, że jestem tutaj szefem! Może to i wolny kraj, ale żyjesz w moim domu według moich reguł. I nie mów do mnie takim tonem! Masz robić to, co każę i kiedy każę. Co ty wyrabiasz? Słuchaj, jak do ciebie mówię! Nie podchodź do tej kałuży! Ślimakowy Gacuś, słyszycie mnie? Macie trzy sekundy, by odejść od kałuży błota. Jedna. Dwie. Dwie i pół. Obym nie powiedział trzy. Gacuś! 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 Ale ze mnie brudas. Tak, tak, Gacuś, pamiętałem o uszach.